Cześć, siemanko, witam was w moim drugim odcinku. W tym odcinku otworzymy sobie 4 saszetki z World to Euro 2016. No to jest akurat edycja, otwierałem już te saszetki, wiem, jakie są karty. No zakupiłem sobie po prostu saszetka, ogólnie kosztuje 3,90. Normalna cena, także mamy tak. Zlatan, Ibrahimowicz, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo i Cristiano. Mamy jedną ze Zlatanem i trzy z Ronaldo. Także bierzemy się za otwieranie. Najpierw zaczniemy otwierać tą pierwszą ze Zlatanem Ibrahimowiczem, który jest sam. Te saszetki już pewnie widzieliście u wielu osób na kanałach typu, nie wiem, Dr. Radian, Szalony Kolekcjoner, 19 na 80. No, to zaczynamy od Defensive Roka. No i oczywiście moja powtórka. U Francja, mogę się wymienić, piszcie w komentarzach. No i reszta to pewnie jakieś karty bazo. O, Pogba. Nareszcie. Coś dobrego, Pogba. Także piszcie w komentarzach, to ja się tam z wami chętnie wymienię. Druga saszetka z Cristiano Ronaldo. Co my tu mamy? Jest, jest, jest! Mamy Game Changera! Zlatan Ibrahimowicz. Nareszcie, co to jest? Co to za saszetka? No i mamy Immobile, też moja powtórka. No, jak na razie saszetki są dobre. A co będzie do końca? Dobra. Kolejny Defensive Rock z Belgii. Dopiero mamy drugie team logo. No i reszta to pewnie same karty bazowe, tak. O, Isco. Isco, Isco. No i ostatnia saszetka. Ostatnia z ostatecznych saszetek.
Kto to? Dynamo. No i jest oczekiwany kawałek reprezentacji Polski i karty bazowe. O, Łukasz Podolski, Mesut Ozil. No dobrze, także po prostu lajkujcie, komentujcie, piszcie w komentarzach, kto by się tam chciał wymienić za tam parę kart, bo jest. Także cześć!